Dzień dobry, witam w 28 odcinku Polskiej Kultury Graczy. Powtóreczka nadesłana przez kolegę Grom15, który został zjechany za to, że przykampił się przy bazie. Ale oczywiście, jak wiemy, tutaj nie patrzymy na grę ludzi, a patrzymy na zachowanie graczy. Tak więc zaraz się zacznie i na początku nie idzie to, powiem tak żwawo. O właśnie, kurwowron saker. <clears throat> No i jak widzicie rozwój sytuacji. Siły pojadą tędy właśnie do bazy, przy bazie. No i zaraz się zacznie, drodzy Państwo. O właśnie, pierwszy tekst poleciał. <clears throat> I jedziemy dalej, drodzy Państwo. O właśnie, noob, ale to noob to już jest każdy człowiek. Nawet ten, co gra w czołgi. To określenie już się zrobiło, że to jest na wszystko określenie. Nawet jak się samemu zostaje i walczy z trzema czołgami i się zginie, to jest się nobem. Tak więc bardzo mnie to drażni, szczerze mówiąc. No i zobaczcie, tutaj wszyscy pojechali. Jeśli chodzi o drużynę przeciwną. No, jeszcze chwila, jeszcze moment. O właśnie, raportujcie Groma 15. Jeszcze chwila. <clears throat> No, zaraz będą teksty soczyste i naturalne, niczym soczek kapi. O właśnie. Grom nubie. Walczyć o srańcu. Tak jest.
I jeszcze, o właśnie, przez ciebie ludzie giną. Przez niego. On jest winien temu, że giną gracze. Zobaczcie na wynik. Dobra. Jeszcze kawałek. O, właśnie. No więc właśnie, jak tam ma kulturę, no to tak jest, jak jest, a nie inaczej. Graj tym syfem. Akurat kolega by się zdziwił, bo to nie jest taki syfiasty czołg wcale, jakby się wydawało. O, bardzo fajnie się nim gra. No tutaj ludzie nie są w temacie, dlatego tak piszą. Ale przypuszczam, że kolega Grom wyśle im tę linka do tego filmu. I dopiero będą wiedzieć, o co chodzi. No właśnie. Nie komentuję po prostu tego, bo się nie da komentować tego. Nie mam po prostu w ogóle pomysłu, żeby to skomentować, bo jak się dzieciom daje internet, bo idiota nie wie, że w internecie nie są koniecznie dzieci, a są ludzie dorośli też. Ale no przyjęło się, że każdy jest gimbus, gimbaza albo dzieckiem. Gratulacje. Polak wie wszystko. Kto jest kim po drugiej stronie. Wszyscy hejtują jego film. O Jezus Maria. Przyjdźcie, hejtujcie, proszę bardzo. Dobra. No i to by było na tyle. To już jest koniec bitwy, tak więc dzięki i na razie.